Dzień dobry. dwudziesty ósmy, dwudziesty ósmy kwiecień, czwartek, godzina osiemnasta trzydzieści. Jesteśmy dzisiaj w ładnym miejscu, innym, nowym. Czy nowym dla... O, proszę bardzo, woda. Nowym dla kogoś. Czy nowym, jeśli chodzi o wideo. O, kaczki tam są. Chodź, Delka, chodź. A, przybliżymy. Cyk. Nauczyliśmy się tego wczoraj chyba, tak? Jak to się powiększa? No i co, mieliśmy patent, żeby to powiększać, a teraz już żeśmy zapomnieli. Coś się chyba zepsuło. A, tak się powiększa. O, kaczki. I pies. A tak się oddala. Cyk. Dobra. Jest dobrze. No. Yy, my tutaj bywamy czasami. Niezbyt często. Ale bywamy czasami. O, kaczki. O, one mają malutkie. Chodź, chodź, Adusia. Bo się zdenerwują, nas dziabną. Widzisz? Są małe kaczki. Pokażemy. O, malutkie są. No, to nam się trafiło dzisiaj. Eee, no, jesteśmy w takim miejscu. Nie, nie jesteśmy tu zbyt często, ale byliśmy tu parę razy. A dzisiaj tu jesteśmy dlatego, że jesteśmy w szpitalu. Edyta z młodszym synem jest w szpitalu. Czy nie jest w szpitalu? Teraz ją przywiozłem, bo wczoraj po meczu, no w zasadzie końcówka meczu i syn gdzieś tam podskoczył, jak to bywa w piłce. Jakoś tak spadł nietypowo, że po prostu nogę sobie gdzieś tam w kolanie skręcił. Jest lepiej, bo wczoraj było gorzej. Wczoraj naprawdę go bolało, nie mógł chodzić. Nawet do samochodu musieliśmy go przynieść. Także było słabo. Ale dzisiaj już widzę ewidentnie, że jest lepiej. Bo na tą nogę już wstaje. Tak kuleje, ale staje. Wczoraj nie mógł na tą nogę stanąć w ogóle. Ale Edyta panikuje oczywiście, że to... To tak ciemno jest do jasnej cholery. Ja coś tu ściemniłem? Ja coś tu ściemniłem. Ale jak? Muszę się rozłączyć i chyba to jeszcze raz.